Dzień dobry, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was z szybkim zdobieniem na Halloween na ostatnią chwilę. Do wykonania naszego zdobienia będziemy potrzebować Semilac Indian Roses zero dziewięćdziesiąt siedem, Semilac Midnight Samba sto siedemdziesiąt dziewięć, Semilac Black Diamond zero trzydzieści jeden oraz Top Coat Shiny z Elysium. Przystępujemy więc do zdobienia i oczywiście jak zwykle przed rozpoczęciem powiem Wam, że nie <laughs> zwracamy uwagi na stan moich skórek, ponieważ są one bardzo delikatne. Dzień wcześniej zabezpieczyłam sobie paznokcie bazą proteinową z Indigo oraz topem, dlatego przed malowaniem zmatowiłam je, odtłuściłam i zabrałam się do pracy. Pamiętajcie, by każda warstwa była cieniutka, róbcie wszystko bardzo powoli i dokładnie. Pamiętajcie również o zabezpieczeniu wolnego brzegu, a kiedy już skończycie, utwardźcie całość w lampie. W moim przypadku jest to lampa trzydzieści sześć watów U V L E D, więc robię to przez trzydzieści sekund. Ten sam kolor nakładam w drugiej warstwie na paluszek wskazujący, środkowy i serdeczny, a naszego maluszka traktuję kolorkiem Midnight Samba. Całość również utwardzam przez trzydzieści sekund. Kolejnym krokiem jest położenie na wszystkich pazurkach topu. Lubię kłaść top odrobinę grubszą warstwą, a co za tym idzie, utwardzam go nie trzydzieści sekund, a sześćdziesiąt. Wcześniej zmatowionym i odtłuszczonym pazurku rozpoczynam malowanie brzuszka naszego pajączka. Robię to za pomocą sondy kosmetycznej i czarnej hybrydy. W moim przypadku jest to Semilac Black Diamond zero trzydzieści jeden.
Tak naprawdę, jak widzicie, możecie to zdobienie wykonać na każdym manikiurze, który macie wcześniej. Wystarczy, że zmatowicie płytkę i domalujecie wzór. Kolejnym etapem jest namalowanie główki naszego pajączka. Robię to również za pomocą sondy kosmetycznej. W kolejnym etapie mamy odnogi naszego pająka i żeby je namalować, zdecydowałam się na użycie cieniutkiego pędzelka. Możecie tak jak ja zrobić je w tak jakby dwóch czy trzech elementach. Tak zrobiłam w przypadku przednich odnóg, a jeżeli chodzi o tylne, zrobiłam to jednym pociągnięciem. Jeśli boicie się, że wzór się Wam rozpłynie, po namalowaniu każdego elementu możecie włożyć dłoń do lampy na około pięć do dziesięciu sekund maksymalnie. Dzięki temu wzór zostanie zamrożony. Kiedy już skończycie malowanie pająka, włóżcie rękę do lampy na około sto dwadzieścia sekund, z tego względu, że czarna hybryda ma w sobie bardzo dużo pigmentu i potrzebuje więcej czasu, by odpowiednio się utwardzić i dać nam pewność, że wzór, y, się nie odwarstwi od paznokcia. Kolejnym etapem jest dodanie błysku naszemu pajączkowi. Za pomocą sondy kosmetycznej na jego brzuszek nakładam, y, kolor Midnight Samba. Robię to w ten sposób, by czarny stanowił, y, w tym miejscu jedynie kontur. Następnie sięgam po cieniutki pędzelek i niewielką ilością brokatowej hybrydy zaznaczam wszystkie odnogi. Kiedy już skończymy ozdabianie naszego insekta, wkładamy dłoń do lampy na trzydzieści sekund. Ostatnim krokiem jest zabezpieczenie naszego zdobienia topem. Zróbcie to dokładnie, powoli, a potem utwardźcie całość w lampie przez trzydzieści sekund. Nasze zdobienie jest gotowe. Jak się Wam podoba? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.